Witajcie, w tym filmie pokażę Wam, jak zaktualizować BIOSa w płycie głównej Gigabyte Z pięćset dziewięćdziesiąt Vision G. Dlaczego jest to takie istotne? Ponieważ przynajmniej w moim przypadku jest to trzecie podejście do tej płyty. Pierwsza nie wstała i sygnalizowała informację o problemie z grafiką, natomiast druga pokazywała błąd pamięci. W przypadku pierwszej pomogła aktualizacja BIOSa, w przypadku drugiej niestety nie i wróciła do dystrybutora. Dlaczego polecam, aby zacząć od aktualizacji BIOSa, a nie sprawdzać najpierw, czy płyta nie wstaje? A mianowicie w tej płycie, aby dokonać aktualizacji, gdy nie wstaje, trzeba usunąć procesor. I teraz wyobraźcie sobie, że poskładaliście cały komputer i to w dodatku z jakimś upierdliwym w montażu chłodzeniem, a teraz musicie to wszystko zdemontować, aby zaktualizować BIOSa.
No! God, please, no!
Ok, a teraz pokażę Wam, jak pobrać i przygotować plik do aktualizacji BIOSu. Wchodzimy w przeglądarkę, wpisujemy Gigabyte, wchodzimy na stronę Gigabyte'a, wyszukujemy Z pięćset dziewięćdziesiąt Vision G, przechodzimy do sterowników, znajdujemy zakładkę BIOS, pobieramy najnowszy BIOS, kopiujemy interesujący nas wsad i teraz najważniejsze, zmieniamy jego nazwę na gigabyte kropka bin i taki plik kopiujemy na, na z naszego pendrive'a. Ok, gotowe. A teraz zobaczmy, czy płyta wstaje.
Jak widzimy, wszystko się udało. Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!